Zwykle pod garniturami noszę to, do czego Was również serdecznie namawiam, szczególnie siódmego września. Kolejny rajd po zdrowie na poznańskiej Malcie. Bądźcie, ja też postaram się być, w tym oczywiście.
Mam wielką nadzieję, że uwielbiacie, lubicie jeździć rowerem. Jeśli tak, to to wydarzenie Rajd po Zdrowie dwa tysiące dwadzieścia cztery powinno być naszym udziałem, waszym i moim. siódmego września Malta w Poznaniu. Doskonale Wam znane miejsce. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia.
Chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich, którzy biorą w nim udział. Piękna e, okoliczność przyrody do tego, żeby zrobić coś dobrego. Bardzo serdecznie. Ja sem łabny podpisywał teraz, czy nie? Dadzą mi mazak. Uwaga, będę się podpisywał. E, podpisuję się tu.
Bo ja się podpisuję pod każdą akcją, która ma serce. Napiszę fy, bo mam bardzo brzydkie pismo. Jestem już na tej koszulce. Pozdrawiam Was wszystkich, kochani, serdecznie.
Hej, tu Ola Pawlik, siódmego września, Poznańska Malta, Rajd po Zdrowie. Mam nadzieję, że weźmiecie udział i dołożycie swoją cegiełkę do wsparcia całej akcji.